A, już widzę, że jest dużo lepiej.
A co ze mną?
Będę ci ciągnął.
Nie chodzi mi o to.
Co z tobą?
Ja mam mniejszy zbiornik, chujawszy silnik.
Silnik masz lepszy, nie pierdol.
Jak lepszy?
No, lepszy masz, masz ten najmocniejszy. Ja mam ten środkowy.
Nie, o, nie mam teraz tego zdjęcia, tej ciężarówki. A nic nie wciskałem. Z, tym, z tymi statystykami.
Ja mam A. Moc do masy.
Bo teraz na razie uży- z- zaoszczędzam paliwo, jadę cały czas bez A W D.
Kurwa. Rozje- Rozjebałem sobie połowę zawieszenia.
O, to nieźle. Jak się przynosiłeś z przyczepą, to było ostrzeżenie, że przyczepa zostanie?
Tak.
To zobaczę z tym, jak będzie, czy będzie ostrzeżenie.
Muszę kurwa wrócić do garażu, bo rozjebałem sobie ponad połowę zawieszenia. Przez jakieś jebane koło, które leżało na drodze.
Koło?
Tak.
O kurwa, jaki tu jest skręt. To ja straciłem tylko osiemnaście litrów, dasz wiarę?
No, proszę.
Z... A jak dużo przejechałem. Ale cały czas jadę bez A W D, rozumiesz? Cały czas.
No ja też jechałem bez.
No i drzewo na drodze.
Ale mnie buja.
O kurde, ale tu mam wyzwanie. Ale fajny jest ten transport tych kłód.
To jest fajne?
Transport kłód jest fajny. Tak, taki inny trochę.
No, jest, jest duże, dużo większe wyzwanie niż...
O kurde, weź tu się złam.
Dobra, jadę. A ty gdzie jedziesz? Do domu Nortona?
Tak.
I dom Nortona jest na samym końcu.
Tak.
A ja mogę pojechać do domu Billa, będę miał blisko i dzięki temu pozbędę się dwóch naraz.
Spoko, potem odczepię przyczepy, pojadę ci pomóc. Jechałeś prosto tutaj na tej drodze?
Czekaj, czekaj, bo się wyjebę zaraz chyba.
Dobra, nieważne.
W jakim sensie prosto?
A, już nieważne.
Powiem ci, że tu mam takie skręty, że ja pierdzielę. No ja nie wiem, czy ja tu przejadę. Pochyłe takie...
Powiem ci jedną rzecz, jest duża różnica, już nie mam tak problemów z ruszeniem, po prostu rusza.
No. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tędy pojechałem, a nie koło farmy.
Wybrałeś krótszą drogę?
Dłuższą, ale taką wydawałoby się, że lepszą. Stary, tu samochód to mi wisi w powietrzu.
A ja próbowałem przejechać na automacie. Nie da się. Niskie biegi i wtedy jedzie, inaczej nie jedzie. Ale rzuca tą przyczepą niesamowicie. Dobra, teraz mogę zobaczyć, gdzie ty jesteś. O, tędy se drogę wybrałeś.
No.
No. Ej, wiesz co, teraz ja faktycznie muszę ruszać biegi niskie i potem zwiększać w trakcie. Jak jestem na dużym, to nie jestem w stanie ruszyć. Fajne to.
O kurwa.
Tak zawsze powinno być. Leżysz?
Nie, tu z między kamieniami trzeba przejechać. Nie dam rady chyba.
No i chuj, bombki strzelił.
Ty, no przebiłem się chyba jak przez ten. Tu jest ten mostek, z którego spadaliśmy.
Wiem.
Właśnie do niego dojeżdżam.
Widziałem właśnie, jak spojrzałem, to widziałem, że on tam jest.
To powiem ci, jest wyzwanie.
Bez tych niższych biegów bym w ogóle tutaj nie miał szans nawet jechać. Na automacie w ogóle bym nie pojechał. O, ta, ta wielka woda tu jest. Że drzewa obok. I bach, w środeczek wielkiej wody.
O kurwa, to jest pod górkę i błoto. To będzie wyzwanie. Ja pierdzielę.
Nie wiem, czy to nie byłby dobry pomysł, żeby kurwa zainwestować w lepszą wyciągarkę.
Ale to ona jest krótsza.
Nie, dłuższa lina. Nie, ta do, do, ska, do scout, do tego, tego Chevroleta była krótsza, ale dało się jak silnik zgaszony.
Jak pisało krótsza, ale że...
A tutaj jest po prostu dłuższa lina.
No w tym Festerze właśnie czytałem, jak ulepszenia były, to tą linę też czytałem.
No nie wiem. Wydaje, że, wydaje, że ja tam czytałem, że jest e, dłuższa lina. O kurwa, tutaj to będą jaja, ale w górę idzie już chuj.
No jedziesz, kurwa, no. O chuj mu chodzi.
Nie wiem.
Że nie chce jechać. Powiem pani tak. Pierdolę taką robotę.
<laughs>
Kupujemy, kurwa, ciężarówkę.
Chyba ta. <laughs>
Dyfer, A W D, kurwa, wszystko co możliwe, wyciągarka i nie podjeżdża pod górę.
Ja na razie wyciągarką się jeszcze nie wciągałem, ale używałem jej, żeby w razie W się nie wypierdolić. W sensie, w sensie...
I albo gdzieś wjebałem się na jakiś kamień, albo nie wiem, na co się wjebałem.
Ale ja nie mam nawet tej skrzyni load, że plus minus właśnie w tym samochodzie. Po prostu low, tylko zwykłe.
No. No chyba, kurwa, wjadę w końcu. Albo i kurwa nie wjadę w końcu.
Nie no, pierdolę. Kurwa. Sprzedaję co mam i <laughs> kupuję ciężarówkę. Nie da się, no kurwa, nie da się. Jeszcze dojebałem z tą przyczepą. Tam bym pewnie ledwo jechał z tą. Tą małą, a ja dojebałem tyle.
No ciekawe, jakby bez przyczepy szło.
Bo Jezus Maria. O, ruszyłem kawałek. Ja już jestem prawie na miejscu. Ostatnie kuźwa dwa zakręty. Ostatnie miejsce pod górkę. To była moja ostatnia trasa, kurwa, z takimi... Taką ciężarówką.
A mi się podoba. <laughs>
Właśnie prawie ją wyjebałem.
Jeszcze nie dojechałeś?
No kurwa, jestem na ostatniej górce, mówię ci.
Ostatnia prosta mówisz.
I chuja, nie chcę iść. Wszystkie kurwa systemy, osiem zapiąłem. O! Ruszył. Dwa metry. No, mi się mówi ci, nawet mi się koła nie kręcą.
No tak się zapadł, czy co?
Nie, tak jakby ona po prostu w ogóle nie miała siły jechać. Dopiero jak podciągnę trochę wyci- wy wyciągarką, że wyciągarka mi ruszy, to wtedy zaczynają mi się kołka kręcić.
Aha.
Pod górkę oczywiście tak jest, nie? Dobra, dojechałem. Ja pierdolę, to była kurwa najcięższa misja do tej pory.